Dzień dobry. Dzisiaj już kolejny, 14. zdaje się, odcinek Reminiscencji przyszłości. Czyli można powiedzieć pierwsze 2 tygodnie za nami. Zobaczymy, co z tego wszystkiego dalej wyniknie. Jest to fraza, którą powtarzam ciągle. W sumie nie wiem po co, bez sensu. Dzisiejszy odcinek chciałem poświęcić w całości rybkom akwariowym. Przypuszczam jednakże, że to się nie za bardzo uda, ponieważ na temat rybek akwariowych mam wiedzę bardzo mało, a poza tym sam temat wydaje mi się być niezbyt ciekawy do omawiania w naszej tej formule, którą jakoś staramy się budować. W związku z tym powiem o czymś podobnym, ale zbliżonym. Mianowicie człowiek czasami sobie idzie do jakiegoś akwarium, do jakiegoś oceanarium takich dużych i tam widzi te wszystkie stworzenia morskie, różne płaszczki, różne przedziwne piranie, nie piranie, tam rekiny pływają, a tu z kolei jakieś, a tam jakieś malutkie, a tu jakieś meduzy przedziwne. Przecież no to jest taka fantazja, żeby to wszystko opisać. Zresztą jak się czyta 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi, to tam też te opisy stworzeń morskich są niesamowite i tak naprawdę trudno odróżnić opisy prawdziwe od wymyślonych przez autora, bo sama natura zdaje się być tak twórcza w tym wszystkim, że niesamowite. No i później tworzą się różne takie pomysły, że ktoś popuści jednak wodze fantazji i zacznie tworzyć stworzenie jakieś nie wiadomo jakie, albo ktoś coś zobaczył, albo mu się wydawało, albo coś i potem powstają jakieś legendy o jakichś wielkich kałamarnicach olbrzymich, czy jakieś inne tam syreny, czy jakieś inne krakeny, czy jakieś inne przedziwne twory. I generalnie rzecz biorąc, bo to nie każdy wie, jest cała dziedzina, nie wiem czy nauki, bardziej dziedzina hobby nazwałbym to, która zajmuje się badaniem i analizowaniem tych stworzeń, których nie udało się potwierdzić istnienia nauce. To, że się nie udało potwierdzić istnienia nauce, to nie znaczy, że nie istnieją, prawda? Oceany są wielkie, oceany są niezbadane, syreny mogą istnieć. Nikt nie powiedział, że syren nie ma, tylko powiedziano, że jeszcze nie odnaleziono żadnych syren żywych, nie udało się wsadzić do formaliny. Może to i lepiej dla tych syren domniemanych, ale być może syreny wcale nie istnieją i to raczej bardziej by wyjaśniało i pasowało. Natomiast ta dziedzina, która zajmuje się badaniem tych stworzeń takich, których nie jesteśmy w stanie potwierdzić, a znamy tylko z podań, przekazów, jakichś ilustracji, czy mniej lub bardziej wiarygodnych zeznań, Nazywa się kryptozoologia. Kryptozoologia. A stworzenia, które są analizowane przez to, czyli na przykład właśnie rzeczone syreny, czy Wielka Stopa. Wielka Stopa, słuchajcie, ma kilkadziesiąt tysięcy udokumentowanych świadectw istnienia, że w górach skalistych, a że nawet czasem przy jeziorach wielkich, a czasem przy czymś innym, że sobie rzeczywiście występuje. Natomiast no, nauce nigdy nie udało się tego potwierdzić. I takie stworzenia jak syrena, czy Wielka Stopa, czy kraken, czy coś tam nazywają się kryptydami. Kryptozoologia bada kryptydy. Kryptydy są rozmaite i jest ich trochę. Natomiast ciekawym momentem w nauce jest moment, w którym nauka potwierdza istnienie jakiejś kryptydy. I do takich sytuacji dochodziło. W tej chwili zdaje się jest 19 potwierdzonych kryptyd. To są stworzenia, które niekiedy są nowymi gatunkami wcześniej nieznanymi, a niekiedy są dziwnymi tylko mutacjami. Na przykład mutacją jest tygrys biały, tygrys albinos, a nieznanym wcześniej stworzeniem może być na przykład kałamarnica olbrzymia, która zdecydowanie może być przyczyną legend o krakenie. Czasem ocean może ją wyrzucić gdzieś na brzeg, czasem może gdzieś tam swoje macki wynurzyć. I to są macki długości rzeczywiście kilkunastu metrów. To nie w kij dmuchał, to są poważne sprawy. Takie stworzenia nazywamy wtedy ekskryptydami. Więc mamy kryptydy, które bada kryptozoologia, a później powstają także ekskryptydy. I jeśli nauka potwierdzi istnienie takiego stworzenia, myślę, że jest to ciekawe, bo jaka myśl się za tym kryje? Co chciałem powiedzieć? Jeżeli ktoś powiedziałby, ty, czym ty się zajmujesz? Co ty starasz się analizować? Syrenki, czy krakeny, czy co to jest za bajki? W co ty wierzysz? Jakie bajki? Jakieś dwumetrowe szympansy? Co ty wymyślasz tu? Historię o wielką stopą się będzie zajmował. O jaki mądry. A tu się nagle okazuje, guzik, ekskryptyda, już istnieje, już potwierdziliśmy. Niespodzianka. Niespodzianki się zdarzają w życiu. Czasami rzeczy, które nigdy by człowiek nie pomyślał, że istnieją, albo jest święcie przekonany, że krasnoludków nie ma. A tu guzik, no. A może są. A może zupełnie coś innego, a może się coś wydarzyć, co się nie spodziewamy, a może się... I to nauka opisuje i to jest bardzo ładne słowo, ekskryptyda. Już nie jest kryptydą. Już jest naprawdę. I tak może być z czymkolwiek w życiu. Dlaczego nie? Nigdy nie wiadomo. A nuż piorun walnie. I człowiek był człowiekiem, a już jest garstką popiołu. Eks-człowiek, proszę. Da się? Da się. No, to z taką złotą myślą Zostawiam Was na dzisiaj. Co prawda nagrywam, to jest wczesne popołudnie, ale chyba nie będzie mnie w domu, więc wrzucę dopiero wieczorem. Tak bywa czasami. No nic, do jutra, do usłyszenia.